Strata piłki przez Pastarsa Nastai i szansa, gol! Z dwudziestym siódmym numerem w zespole z Opolszczyzny Kamil Kucharski. Jose Pepo. Prostopadła piła i kolejna szansa, ale szybko wyprowadzony zabójczy atak numer dwa przez ekipę z Opolszczyzny. No coś nieprawdopodobnego dzieje się w hali przy Wagnera. Przed własną bramką interweniujący z dala od własnej bramki Konkol. Laskowski. I oto mamy odpowiedź najskuteczniejszego gracza Red Devils Chojnice w bieżących rozgrywkach. Zdążył zareagować Maciej Foltyn, ale już nie teraz, nie tym razem. Kristian Medoń w tej samej dziewiątej minucie meczu doprowadza do remisu dwa do dwóch. Co tu się wyprawia, drodzy Państwo? Świetne zagranie. Świetne zagranie, to należy raz jeszcze podkreślić. Laskowski. No, nie udało się powtórzyć akcji. Tymczasem Kucharski w piętnastej, w szesnastej minucie spotkania znów na prowadzeniu ekipa z Brzegu. Żywiołowo reagujący przy ławce rezerwowych zespołu gości Roman Smirnowa. Tymczasem byłoby to niewątpliwie jedno z ładniejszych trafień bieżącej dwudziestej kolejki STATSCORE Futsal Ekstraklasy. Ale oto szansa przed Brzeżanami. Grochowski. Jose Pepo po długim rogu bramki gospodarzy piłka ląduje w bramce. Świetny strzał. Pastars do André Silwy, jest Świtoń i znakomita interwencja Macieja Foltyna. Niespełna trzy minuty w poprzeczkę Patryk Laskowski. Mimo nacisku rywali utrzymuje się przy piłce, Nastai oko w oko z bramkarzem. Utrzymują się z, przy piłce z dala od własnej bramki. Rojek do Nastai, a tymczasem samobójcze trafienie Janisa Pastarsa. Świetnie funkcjonująca dotąd maszyna z Chojnic zacięła się. Słyszymy końcową syrenę pięć do dwóch zatem. Fit-Morning Gredar Brzeg pokonuje w Chojnicach tamtejszych Red Devils łupem bramkowym, przypomnę, podzielili się w drużynie gości Kamil Kucharski, dwukrotnie wpisując się na listę strzelców, Michał Grochowski, Jose Pepo i po samobójczym trafieniu Janis Pastars bramki dla gospodarzy zdobywali Patryk Laskowski i Kristian Medoń.